Witamy serdecznie na podsumowaniu ferii zimowych U K S Czwórka Nakło oraz Strażą Spółką Polski Cukier. Chcielibyśmy dzisiaj podsumować naszą akcję, w zasadzie nasze wyzwania w postaci ćwiczeń, które udostępniane były w mediach społecznościowych Uczniowskiego Klubu Sportowego Czwórka Nakło. I przede wszystkim nagrodzić wszystkie osoby, które zaangażowały się w akcję i przede wszystkim dobrze się bawiły.
Na pewno jest to Oliwia Pilska, która bardzo ładnie wykonywała wszystkie ćwiczenia i przesłała filmik. Oraz pani prezes, pani Anna Mrozek.
Dodatkowo chcielibyśmy nagrodzić również zawodników Martynę Malikowską oraz Pawła Budusińskiego. Na te wszystkie osoby czekają oczywiście niespodzianki przygotowane przez Uczniowski Klub Sportowy Czwórka Nakło, ale o tym dowiecie się w najbliższym czasie, kiedy będzie możliwy powrót tych zawodników na basen. Serdecznie Wam dziękujemy za zaangażowanie i za wspólną zabawę. Miejmy nadzieję, że szybko zobaczymy się na basenie i będziecie dalej doskonalić swoje umiejętności pływackie. Pozdrawiamy.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Czwórka.